Dziś nadszedł niezwykle ważny i długo wyczekiwany moment. Studniówka to magiczny wieczór, który skłania nas do refleksji nad czasem, który płynie nieubłaganie.
Niedawno, z ogromnym żalem, pożegnaliśmy naszą koleżankę, uczennicę klasy trzeciej F G, Julię Bałon. Odeszła od nas zdecydowanie zbyt wcześnie i pozostawiła w naszych sercach wielką pustkę. Bardzo proszę, abyśmy wszyscy uczcili jej pamięć minutą ciszy. Dzisiejszy wieczór jest wyjątkowy dla każdego z nas. Już za niecałe sto dni staniemy przed jednym z najważniejszych w naszym życiu egzaminów, zwanym egzaminem dojrzałości.
Szanowni Państwo, jest nam niezmiernie miło powitać dyrektora naszej szkoły, pana Krzysztofa Jankowskiego.
Drodzy maturzyści, zaproszeni goście, szanowni rodzice i ci wszyscy, którzy czują się uczestnikami dzisiejszego balu. Jesteśmy tu. Zacznę od tych słów, które myślę, że są szczególnie ważne, że to dzięki waszej determinacji i połączonym wysiłkom rodziców i waszych koleżanek, kolegów, ten bal w ogóle doszedł do, do skutku, że mogliśmy tutaj się dzisiaj spotkać. Byliśmy świadkami przepięknego poloneza, tu pewna nowość Bartosza Chajdeckiego z Czasu Honoru. Na tej sali również bal studniówkowy miał rocznik milenijny. Wy jesteście kolejnym, który te nowe milenium rozpoczęło. Pozostało wam co prawda niespełna sto dni, bo zaledwie siedemdziesiąt trzy do matury. Ale nie o maturze tutaj mowa. Bal studniówkowy posiada dość bogatą tradycję i swymi korzeniami sięga dziewiętnastego wieku. Sam bal był swoistym egzaminem, gdzie ci, którzy uczyli się tańca w szkołach polskich, mogli ten taniec zaprezentować przed swoimi profesorami, nauczycielami, ale też przed swoimi rodzicami.
Tradycja jest silnym nośnikiem kultury. Bal zatem, i tutaj ważna rzecz, nie jest zwyczajną imprezą. Nie jest potańcówką ani uroczystością zwykłą. Jest uroczystością o podniosłym charakterze. Świadczy o tym wasze stroje, ale też sposób, w jaki zachowujemy się, w jaki do siebie odzywamy. Ma swoją formę i podkreśla dojrzałość tych, którzy biorą w niej udział. Wymaga zatem właściwego stylu, właściwej formy i wyczucia. Tu uczymy się taktu, troszczymy się o tych, których zaprosiliśmy. Zdajmy wzorowo ten sprawdzian z konwenansów, wzajemnego szacunku oraz dobrej zabawy. Studniówkę roku dwa tysiące dwudziestego drugiego uważam za otwartą.
O zabranie głosu prosimy przewodniczącego samorządu uczniowskiego naszej szkoły, Stanisława Bubła.
Droga dyrekcjo, szanowni goście, a przede wszystkim wy, koleżanki i koledzy. W imieniu całej społeczności szkolnej życzę wam mądrych decyzji, dobrych ludzi na swojej drodze, minimalnego stresu w przygotowaniach i w trakcie matur, a na dzisiejszy wieczór życzę wam bardzo dobrej zabawy. Bawcie się świetnie. Dziękuję.